Okej, udało nam się dotrzeć w końcu do Poznania i na targi M T P. Jak sami widzicie, ogólnie nie ma żadnych większych kolejek albo problemów, żeby w tym roku dostać się na Pyrkon, co jest olbrzymim naprawdę pozytywnym zaskoczeniem. Problem jest z kolei co innego. Problem jest z dostaniem pakietów, nie wiem, powitalnych, czyli takiej torebki, nie wiem, z informatorem, czy z czym tam w środku i smyczką. Ponieważ gdy się przychodzi, to dostaje się tylko takie coś, tylko taką małą akredytację. A później jest problem, jak się na przykład nie dobije, gdzieś tutaj w tłumie pojawiają się takie właśnie pakiety powitalne. Niestety mi i Pameli na razie póki co nie udało się takiego pakietu powitalnego dostać. No i Pamela jest ogólnie zła, niedobra, naburmuszona. Jak sami widzicie, no jest trochę nie w humorze, więc ja bym jej osobiście w drogę nie wchodził. Tak wygląda zadowolona Pamela ze swojego pakietu powitalnego, który wreszcie otrzymała. Co tam jest, Pamelciu? Pokaż, co tam mamy? Takie coś jest, aha.
My takiego nie mieliśmy.
To nie wiem, co to jest. To jest jak wykorzystać kupon. Kupon.
Co tam dalej masz?
To jakaś androidowa gierka.
Smyczkę.
Smyczkę.
Smyczkę mam.
Gierkę na Androida.
Mam kolejny kupon. Taki sam.
Ej, ja to chcę. Będę miał pierwszą legalną grę na Androidzie.
Proszę.
Chcesz też?
Udajmy, że tego nie słyszeliśmy.
Mam y, kostkę spod pupy.
O, z kostkę spod pupy
Ty, jaka ładna, jest
Macie inną.
pani z reklamy.
inna. Ja,
Macie inną.
Spod pupy.
ja zaraz wam pokażę, jaką my mamy.
Co, co jeszcze?
I mam...
No.
I mam, co mam?
Kwestia koloru trochę jest.
Ten informator, czy co to jest?
Tak.
To informator, tak?
To jest skrót programu, nie, informator jest taki gruby, kolorowy, a to jest skrót programu i mapa, tak dalej. Przydatne informacje, jak poruszać się po Pyrkonie.
Dobra, możemy iść na Pyrkon, zwiedzić.
W końcu, w końcu, w końcu.
Nareszcie, nareszcie.
Długo czekałem na ten moment.
No ja też.
Szczególnie, szczególnie, szczególnie z problemami waszej akredytacji.
No, tak. Tak, jakby ktoś nie wiedział, to mieliśmy straszne problemy z akredytacją. Ale to jest już tam szczegół ogólnie. W jednym z pawilonów mamy wystawione takie oto słodkie modele ze świata Gwiezdnych Wojen, które prawdopodobnie będziecie mogli obejrzeć z fotorelacji pana Arka. Tak, z fotorelacji pana Arka, nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Z kolei tam gdzieś na głównej scenie trwają jakieś pokazy taneczne. Jest ogólnie zajebiście, za przeproszeniem, głośno. Eee, a tu jest z kolei jakaś mega kolejka Po, nie wiem, autograf podejrzewam pana Jakuba Ćwieka, takiego pisarza z tego co ja wiem, choć mam też jakąś wystawę grafik koncepcyjnych? Nie mam zielonego pojęcia. Jakichś powiedzmy bardziej artystycznych rzeczy. O! To co gimbusy lubią najbardziej, czyli cycki, ale tego zbytnio nie pokażę, ponieważ cycki sprzedają się dobrze, ale nie są zbyt mile widziane na YouTubie. Zobaczmy, co się tu dzieje na głównej scenie. Na tej głównej scenie prawdopodobnie dzisiaj o dwunastej, mamy teraz tuż po dziesiątej. Dzisiaj jakoś po dwunastej odbędzie się panel gimptuberów, czy tam youtuberów, czy tam coś w ten gust. No i trochę ludzi ogólnie w tym momencie się zebrało. Podejrzewam, na panelu youtuberów będzie tych ludzi jeszcze więcej. Kolejnym miłym zaskoczeniem w tegorocznych targach Pyrkon jest taka, nie wiem, strefa kafe, taka, nie wiem, kawiarnia z przekąskami do odsapnięcia, z dostępem do Wi-Fi, czy jak to woli po polsku, przynajmniej po angielskiemu, Wi-Fi. No i można chociażby, mam tu kam- pani kamerzystka najedzie, kupić sobie kanapkę, kebaba za nami akurat jest. Za nami jest bistro z kebabem, bar sałatkowy, pizza. Nawet jakiś pan tutaj, jacyś panowie starają się tutaj wspiąć po, po tym wielkim filarze. Nie no, ile to jest fajne, ile to jest bezpieczne, ale okej. No i ogólnie no mówię, miłe zaskoczenie. Powiedzmy, że jest to jedno z naszych pierwszych przystanków tutaj i już <laughs> momentalnie spoczli, spoczęliśmy yy, i szykujemy się do dalszego zwiedzania hal pyrkonowych. Dobrze, dzień dobry pani Kasiu, mam do pani trzy pytania.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. E, pierwsze pytanie, jak się pani podoba na Pyrkonie?
Bardzo mi się podoba, jest trochę za dużo ludzi i za głośno, ale jest spoko.
Co pani ogólnie porabia na Pyrkonie?
E, Robię wszystko i nic, jak zwykle.
Tak ogólnie o StarCrafcie, z tego co wiem.
Okręcę się tu i tam.
Czy lubi pani pyry?
Lubię pyry, ale z gzikiem.
W dużej mierze mój kanał jest po prostu jedną wielką intuicją i spontanicznością, która tak naprawdę jest odzwierciedleniem tego, co mówią do mnie widzowie i co piszą i czego ode mnie oczekują. Tak jak na przykład chcieli kamerkę, no to dostali kamerkę. I cieszę się, że mamy właśnie taki kontakt, że to właściwie widzowie kreują mój kanał i myślę, że to jest jakiś sposób na osiągnięcie tego złotego środka.
E, no ja e, miałem po prostu, jak zacząłem na YouTube z Ogarnij się, to miałem za dużo fanów, więc trzeba było zrobić odsiew. Więc przestałem robić Ogarnij się i zacząłem robić rzeczy, które ludziom się nie podobają. <laughs>
Witam Was w Pyrkonowej kafejce. Spotkaliśmy tutaj pana Tomasza Drabika, znanego też wam pewno niektórym pod ksywą Quaz. Tomku, cześć.
Cześć.
Powiedz mi, jak, jak na Pyrkonie?
Całkiem spoko, organizacyjnie trochę różnie, ale poza tym jest całkiem fajnie.
Co robisz na Pyrkonie?
Byłem na dwóch prelekcjach, yy, jako jedna z, znaczy nie prelekcjach, na panelach. Jeden, jeden z paneli był na temat YouTube'a, a drugi będzie na temat e, branży dziennikarstwa growego i jej kondycji. Dopiero będzie.
Czy lubisz pyry?
Pyry są spoko.
Dziękuję.
W momencie dodać do tego, no bo właściwie wszystko zostało powiedziane. Ja myślę, że jeszcze serwisy internetowe mają troszkę problem z YouTube'em, tak poza tym, jeżeli chodzi o walkę o widza, o popularność i tak dalej, chociaż to też jeszcze zależy o jakiego widza, bo tutaj jakby myślę, że starsza grupa wiekowa jednak nadal głównie sięga po serwisy, młodsza już faktycznie częściej na YouTube'a wchodzi, ale też jakby zaczyna być takie przesunięcie, znaczy to jakby nie jest nic nowego, tylko że to zaczyna też występować w samych mediach, że już w tej chwili nie ogląda się tych materiałów tylko dla samej treści, ale też dla tego, kto je robi.
Straszne. Będę zoom z tyłu. Hmm?
I cały czas serwisy internetowe, które są mocno anonimowe, bo tam oczywiście